Hej, cześć, siemanko, z tej strony Erek. Dzisiaj robimy obiecany unboxing. Niestety nagrywam to o dwudziestej pierwszej, ale niestety musiałem tak, nie miałem czasu. I próbujemy wydropić Star Powera do pana tego tu El Primo właśnie. Dzisiaj trzeba wydropić do niego Star Powera. Dobra, pierwsza skrzynia. Niestety nic. Dobra, druga skrzynia. trzydzieści monet, spoczko. Ulepszenie do Jessie. Ulepszenie do Tika. Oj, gemy nie wypadają. Dobra, ulepszenie do Bo. Do Rico. Dobra, jeszcze ostatnie dwie skrzynki. szesnaście. Jake. Ulepszenie i do Broka. Ulepszenie plus siedem. Ostatnia skrzynka. Nie wiem, co się dzieje, ale chyba nic nie będzie. osiemnaście monet, aj słabo. Stare. I to Bibi. Dobra. Zagramy sobie jeszcze rundeczkę, więc będzie spoks, nie? Niestety Star Power nam nie wydropił. Postaram się Postaram się, żeby pozbierać trochę skrzyneczek. Wiecie, żeby był ten Star Power, bo tak szkoda trochę, że Star Power nie wypadł dzisiaj w poprzednim filmiku. Jak nie widzieliście go, to był właśnie, yy, ulepszaliśmy tego, yy, właśnie El Primo. Dobra. Jakoś po podjedziemy? Nie, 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 nie. O nie. No nie, karty zabity. Dobra. Jak myślicie, podjechać tą pam? Dobra. Dobra, mój brat się tu śmieje. Ogląda na YouTube i się śmieje, nie? Dobra. Co tam, Borys? On, ale mnie zastrzelił. Kurde, gorzej niż snajpą w Fortnite. Dobra, kto chce Fortnite'a, ten zostaje, ten zostawia cztery łapki w górę. Jak ktoś chce Minecrafta, to piszcie w komentarzach. Bo z chęcią sobie coś nagram. Dobra, będzie skrzynia? Nie, nie będzie. Dobra, ja się z wami żegnam. Bo oczywiście pozdrawiam wszystkich, wszystkich, którzy oglądają te moje filmy. Dlatego się z wami żegnam. Pa, pa.